W ulu pojawiła się nowa pszczoła. Nazywa się Marek Żądełko, na profilowym okulary przeciwsłoneczne, na skrzydłach błyskotki, a w opisie zarabiam miód, uczę, jak zarabiać miód. Nie widać jej na łące, nie zbiera pyłku, nie ma własnego ula, ale codziennie sprzedaje nowy kurs. Wczoraj jak robić miód z A I, dziś wolność finansowa w siedem lotów. Pszczoły się zapisują, webinar za darmo, ale dziewięćdziesiąt procent to powieść o jej życiu, które wygląda jak wersja demo luksusu. Apartament z wynajmu, samochód z wypożyczalni, recenzje ze stoka. W środku kursu dziesięć slajdów z chat G P T. Brak merytoryki, zero opieki, ale za to tylko dziś ostatnie trzy miejsca i kod Żądełko dziesięć. To się nazywa sprzedawanie pustych kursów, czyli kursów robionych tylko po to, żeby sprzedać, bez wiedzy, bez doświadczenia, bez wartości, tylko z dobrym marketingiem i emocjonalnym haczykiem. Nie uczą, jak tworzyć miód, tylko jak sprzedawać obietnicę miodu. Oznacz pszczołę, co kupuje kursy, zamiast machać skrzydłami.